A czy pani ma jakąś traumę?
Czy ja mam jakąś fajną traumę? Przytulałam, nie, mnie przytulał Michael Jackson. Tada!
Jak byłaś mała?
Byłam mała, byłam dzieckiem, przytulałam...
I byłaś w tej jego Nibylandii tam?
No właśnie.
Nie, byłam w Warszawie.
Opowiedz, opowiedz!
Miałam chyba z 15 lat, więc nawet wcale nie byłam taka mała.
No to już świadoma baba.
To już nie, to już w ogóle, to już wyrosłam, nie?
To jest legalne.
15 lat.
W Białymstoku 8
No.
To było 60 lat temu tylko, ludzie.
jest legalne.
W 5 językach. No, coś się tutaj tak, ale to pryszcz.
Taki to jest prawdziwy sutek po prostu.
Nie, to kleszcz.
A, rozumiem. Przyjechał do nas do liceum. Ja byłam w komitecie powitalnym, wręczałam mu kwiatki, zdaje się, że do dzisiaj mi to zostało po prostu. I dygałam za każdym razem, żeby do niego podejść, żeby go przywitać. Wygłaszałam formułkę, ale byłam tak zestresowana, chociaż wydawało mi się, że to zupełnie nie jest moja bajka, że jednak mimo wszystko ten stres mi się tak, słuchajcie, udzielił, że po prostu dygałam, brałam te kwiatki, odwracałam się, szłam w drugą stronę. W pewnym momencie ochroniarz mnie tak zagarnął. Michael wyciągnął kwiatki z moich rąk, podał ochroniarzowi i mnie przytulił. I wiecie, jaką miałam wtedy myśl? Że ma bardzo źle dobrany podkład i doklejone bokobrody.
Ty czy Michael?
Kurde, to jest światowa osoba. To nie. Mnie najwyżej kto przytulał, to nie wiem, Bartek Strusiński.